Kiedyś to było marzenie o słońcu w oknie, o domu, co pachnie chlebem i gwarem dzieci. Dziś, gdy to powiesz, świat patrzy wzrokiem chłodnym, jakbyś zgubiła drogę, jakbyś przestała świecić. Nagłówki krzyczą, że to tylko ciężar i strata, że wolność się kończy tam, gdzie zaczyna się kołyska. A ja patrzę, jak w małych dłoniach zamyka się wszechświat i czuję, że w tej ciszy jestem naprawdę bliska siebie. To nie jest błąd, to nie jest wyścig po brawa, to serce domu, które bije w rytmie miłości. Nie muszę dziękować za prawo do bycia mamą. W moim Nazarecie buduję świat przyszłości. To dar z siebie, co nie liczy żadnych kosztów. Najpotężniejsze z powołań, jakie zna ziemia. Nie jestem tylko, jestem fundamentem. W moich rękach życie w sens się zamienia. Mówią utrzymanka, gdy dajesz swój czas i duszę. Mierzą naszą wartość cyframi na koncie, a ja w ciszy poranka, bez kamer i oklasków, wychowuję ludzi, by umieli kochać mądrze. Wmawia się nam lęk, pokazuje tylko zmęczenie, jakby zmęczenie było końcem, a nie drogą. Lecz dzieci nie zabierają życia, one je pogłębiają, dają nam skrzydła, których inni pojąć nie mogą. Nie każda z nas pójdzie tą samą ścieżką. Jedna łączy światy, druga domem się staje, lecz każda w sobie nosi zdolność dawania życia w czułości, w słowach, w tym, co po nas zostaje. Przestańmy się ranić oceną i chłodnym słowem. Kobiecość nie musi się z niczego tłumaczyć. To nie jest wyścig po brawa, to serce domu, które bije w rytmie miłości. Nie muszę dziękować za prawo do bycia mamą. W moim Nazarecie buduję świat przyszłości. To dar z siebie, co nie liczy żadnych kosztów. Najpotężniejsze z powołań, jakie zna ziemia. Nie jestem tylko, jestem fundamentem. W moich rękach życie w sens się zamienia. Zostaję tutaj, bo tu jestem potrzebna. W słowach, w opiece, w budowaniu nieba. Świat potrzebuje kobiet, które po prostu kochają więcej niż sukcesu. Miłości nam trzeba. Mój Nazaret.
Moja duma. Mój Nazaret.